Lewica oczywiście odwołuje się do tradycji polskiego niepodległościowego socjalizmu. Dzisiaj będziemy obecni pod pomnikiem Daszyńskiego, ale także pod warszawską Cytadelą. Ja 7 listopada byłem w Lublinie na rocznicy powstania tymczasowego rządu ludowego Ignacego Daszyńskiego, bo to jest nasza tradycja, to jest tradycja polskich niepodległościowych socjalistów, którzy walkę zbrojną z caratem, walkę zbrojną o polską niepodległość zaczęli już właściwie w roku 1904 i nie ma wątpliwości, że to ta walka zbrojna polskich niepodległościowych socjalistów, ta wieloletnia kampania w największym stopniu przyczyniła się do odzyskania przez Polskę niepodległości i dlatego jest dla nas bardzo ważne, żeby o tym przypominać, bardzo ważne, żeby przypominać także tradycję tymczasowego rządu ludowego Ignacego Daszyńskiego, który na swój czas był rządem niezwykle postępowym. Oczywiście to trwało tylko chwilę, ale dzięki temu rządowi udało się wprowadzić rzeczy na ten czas nieoczywiste, takie jak ośmiogodzinny dzień pracy czy prawo głosu dla kobiet. To był taki moment, w którym Polska była faktycznie w awangardzie postępu, można powiedzieć, i warto o tym przypominać, że tak było, że to jest bardzo istotna część polskiej tradycji. Tym bardziej, że mam wrażenie, że przez ostatnie lata trochę o tym zapomnieliśmy, że przez ostatnie lata i myślę, że nie da się uciec jednak w święto niepodległości o tradycji, o najpiękniejszej części polskiej tradycji, o walki o wolność naszą i waszą, o to, że polscy socjaliści walcząc o niepodległość walczyli także o sprawiedliwość społeczną, dla większości z nich po prostu o socjalizm.
Ale o czym zapomnieliśmy, panie pośle? O to doprecyzuję. O czym zapomnieliśmy? O której? Mianowicie.
O tym, że ta Polska niepodległa miała być Polską dla wszystkich, Polską równości.
Nie ma pan wrażenia, że ta sprawiedliwość społeczna właśnie od kilku lat jest? Że ci najbardziej poszkodowani wreszcie zostali upodmiotowieni? Nie ma pan takiego wrażenia?
Ja mam wrażenie, że jeżeli mówimy o dzisiejszym święcie chociażby, że niestety w centrum polskiej pamięci historycznej znalazła się marginalna, skrajnie prawicowa narracja. To, że na tych marszach niepodległości, o których wielu z gości i pani redaktor również wypowiadali się z takim uznaniem, tam regularnie pojawiają się niestety pojawia się niestety symbolika faszystowska i wydaje mi się, że jednak to,
Sama byłam na tym marszu, to co oznacza, że jestem skrajną prawicą? Pan trochę mówi Guy Verhofstadtem.
jeżeli by się udało, ja mówię sobą, naprawdę. Mówię polską tradycją socjalistyczną, mówię tradycją walki za wolność naszą i waszą, mówię tradycją, która chociażby w wydaniu Armii Krajowej oznaczała wykluczenie poza margines walki o polską niepodległość z antydemokratycznych, skrajnie prawicowych sił.
Panie pośle, jeżeli kiedyś na wasz marsz... Panie pośle, jeśli pan pozwoli,
A niestety dzisiejsza władza obłaskawia i uznaje te siły w przeciwieństwie do tradycji chociażby Armii Krajowej i to jest bardzo niebezpieczne.
robi pan